Dzień dobry. Od dawna można zauważyć niecodzienny wygląd głowy Krzysztofa. Przyciąga uwagę wielu widzów. Niby nic ciekawego, po prostu fałdowana, głównie potylica, jaką niekiedy można spotkać na przykład u kulturystów. Ale mimo to postanowiłem nagrać film na ten temat.
Na ten temat.
Sama przypadłość jest dość tajemnicza. Nie wiadomo, co jest konkretnie przyczyną. Generalnie nie uważa się, że jest to wrodzona tendencja tylko i wyłącznie, choć nie można tego wykluczyć. Cutis verticis gyrata, bo o tej przypadłości mowa, po polsku jest to skóra kręta ciemienia. Często utożsamiana z akromegalią, która to ma znacznie szersze spektrum działań i skóra kręta ciemienia może być jednym z objawów tego schorzenia. Organizm produkuje nadmierne ilości hormonu wzrostu, przez co dochodzi do patologii w obrębie wielu tkanek. Wspomniałem na początku o kulturystach. Ich cykle sterydowe zazwyczaj zawierają hormon wzrostu, który działa anabolicznie. Podawany iniekcyjnie może powodować skutki uboczne w postaci np. rozrostu dłoni, stóp, żuchwy, organów, czy właśnie tkanki skórnej w obrębie głowy, przez co powstają nieestetyczne fałdy. Odleżyński Mlekołak nigdy nie chwalił się swoją karierą sportową, która wymagałaby wspomagania środkami farmakologicznymi. Zresztą nikt by go nawet o to nie podejrzewał i myślę, że możemy śmiało wykluczyć zewnętrzny udział hormonu wzrostu. A przyczyna jego pofałdowanej łypy zostaje niewiadomą. Zapewne genetycznie jest uwarunkowany do przypominania orzecha włoskiego, a bliżej nieokreślone czynniki środowiskowe na przestrzeni całego życia dodatkowo pomogły mu w uzyskaniu tak spektakularnego wyglądu. Ale na ten moment niemożliwe jest stwierdzenie jednoznacznej przyczyny. Mimo to można stwierdzić, że z jakichś względów przysadka mózgowa nie funkcjonuje prawidłowo, przez co somatropina robi po prostu zamęt w organizmie. Nawet naukowcy z Choroszczańskiego Instytutu Badawczego głowią się nad tym i jedyne, co im przychodzi do głowy, to przyodziać dobrowolnie kaftan bezpieczeństwa i udać się na urlop. Wróćmy do samej akromegalii. W książce medycznej autorstwa Andrzeja Kaszuby i Zygmunta Adamskiego wypisane objawy częściowo pasują do mlecznego. Na przykład pogrubione fałdy skóry w obrębie twarzy i szyi, tak zwana kura baseta, zapadnięta dolna warga, głębokie bruzdy w obrębie owłosionej skóry głowy, powiększenie języka, szeroki nos, powiększenie dłoni i stóp i co ciekawe, sam Krzysztof chwali się swoim rozmiarem stopy, z tego co pamiętam było to 46, czyli nie jakaś ogromna, ale ponadprzeciętna, biorąc pod uwagę jego wzrost, bo jest niższy od Majora, który nie przekracza 180 cm. Dłonie raczej ma przeciętnych rozmiarów. Inne źródła podają też cukrzycę jako towarzyszącą przypadłość, czy rozrośniętą żuchwę, której Krzysztof nie wydaje się mieć. Ale spójrzcie proszę na jego zdjęcie za czasów młodości. Ewidentnie żuchwa ponadprogramowych rozmiarów, co jak na jego wzrost wydaje się dziwne. Czy sama choroba jest niebezpieczna? To zależy. U niego raczej nie jest to zaawansowane, nie wykazuje wszystkich objawów, a jedynie niektóre. Generalnie nieleczone osoby z gruczołakami przysadki, czyli łagodnymi guzami nowotworowymi, Które nie tworzą przerzutów, mają dwukrotnie zwiększoną szansę na zgon. Nie twierdzę oczywiście, że Warmianin na pewno ma ten problem, ale jest na to szansa, biorąc pod uwagę wszelkie przesłanki. Tak dodam jeszcze, że naprawdę jestem pełen zdumienia, że Nitrodolski swoimi lewymi rękoma, strzyżąc go wtedy, nie przyciął mu którejś z fałd. I współczucia dla pani fryzjerki, która musi rozpłaszczać paluchami ten łeb, aby równo wygolić na trójeczkę. A może na jego wizytę ma przygotowane żelazko czy coś? Reasumując, konkluzja jest taka, że jego mózg od przetwarzania tych wszystkich bredni stwierdził, że ma już dość i próbuje się uwolnić. I to właśnie na ten temat chciałem powiedzieć. Proszę rozważyć subskrypcję kanału, subskrypcję, sorki, sypukcję oraz ocenić film. Dziękuję za wypowiedź.
Weź wyłącz tą kamerę.